Siemano mordy, mam nadzieję, że to się nagrywa. Więc tak, mam nadzieję, że mnie dobrze słyszycie, bo w sumie ten wydech za cichy też nie jest. Chciałbym ogólnie porozmawiać o tym, co się dzieje aktualnie w Holandii ze skuterami, jakie tutaj są prawa. Myślę, że takie filmiki będą spoko w sumie. Takie luźne rozmawianie o jakichś rzeczach. Tak jak na przykład jazda po rowerówce skuterem. Czy to jest legalne, jak tutaj wszystko pracuje, jakie są prawa na skuterach, ile można nim jechać maksymalnie, jaki może być VMAX, jakie są rodzaje tych skuterów. Ogólnie to jest tak. Ja mam skutera na żółtych blachach, na żółtej rejestracji, pomarańczowej. <laughs> Łyse opony. Tak się dzieje, jak macie łysą oponę, mordy. Chcecie skądś wyruszyć, a tu gumę się pali. Dobra, więc tak. Ja mam skutera na żółtych blachach. Żółte rejestracje pomarańczowe. Mogę nim jechać maksymalnie 45 na godzinę. Jest jakaś tam korekcja, że możecie jechać 55 na godzinę na rolkach takich, jeżeli was sprawdzą. Jeżeli policja was zatrzyma i będą akurat mieli kontrolę prędkości skuterów, jeżeli będziecie jechać szybciej niż 55 na godzinę, a w sensie na tych rolkach 54, 55, coś takiego, to wtedy macie tak zwany WOK. Nie możecie wtedy jeździć tym skuterem, musicie go od nowa zarejestrować. Nawet jeżeli będzie 56, to już macie ten WOK. Jest też drugi typ skuterów. Są to skutery na niebieskich blachach. Takie skutery mogą jechać już maksymalnie 25 na godzinę. Na rolkach, czyli na tym... Pokażę wam zdjęcie ogólnie, jak to wygląda. Wkleję się tutaj. Mogą takie skutery jechać 25 na godzinę, z korekcją na rolkach 35, 34, 35. Takie skutery mogą jechać po rowerówce, po wszystkich rowerówkach ze znakiem roweru. Takie skutery, na których ja jeżdżę, czyli z kaskiem, na żółtych blachach mogą jeździć tylko jeżeli jest na znaku rower oraz skuter. Ogólnie w Holandii jest naprawdę bardzo porypane prawo z tymi skuterami. Bardzo ludzi się o tym złości. Ludzie kupują sobie ograniczniki prędkości, policja to znajduje, jeszcze więcej kary, większe mandaty. Taka zabawa w kotka i myszkę, powiedzmy. Holendrzy tego nie lubią.
Dlatego bardzo szybko przesiadałem się na samochody. Ogólnie to jest tak w Holandii, że prawo jazdy możecie robić na skutera oczywiście. Prawo jazdy na skutera od 16 lat. 15, nie, przepraszam, tak, 15,5 możecie zaczynać prawo jazdy. Mam takie jakieś 15 km do zrobienia. Mam nadzieję ogólnie, że wszystko dobrze widać i mnie dobrze słychać. I mam nadzieję, że spodobają wam się takie filmy. Kurde, rower jedzie. Widzicie, to jest rowerówka właśnie. Mogą jechać i skutery, i rowery. Jadę sobie, jest prosta droga, więc na luziku, na luzie. Jakieś mieszkania. Ogólnie było dużo pytań, jaki jest w tym set, jaki jest cylinder, jakie są przełożenia, co jest za pokrywą. Powiem wam szczerze, że nie wiem, nie sprawdzałem tego jeszcze, nie miałem zbytnio czasu. Może za jakiś czas to sprawdzę. U mnie w szafie leży jeszcze, u mnie w garażu leży jeszcze sprzęgło Malossi, Malossi Fly, wariator Polini High Speed, jakieś tam rolki jeszcze testowe. Jeszcze nie wkładałem go do tego skutera, no bo mówię po co, jeżeli chodzi na razie dobrze na tym, a nie wiadomo, nie wiem jeszcze jak jest stan tamtego sprzęgła, tego wariatora. Widzę, że jest taki już trochę porysowany wariator. Nie wiem, może jak będę miał jakąś chwilę, to przetestuję to, wsadzę tamten mój. On jest praktycznie nowy, nie wiem, może z 20 km na nim przejechałem Aeroxem. Nie, no może więcej, więcej, więcej. Ale tak około. No i co więcej o tych skuterach w Holandii. Prawo jest takie, możecie jechać takim skuterem 45 na godzinę na rolkach. Jeżeli was złapią, no to macie jakieś, nie wiem, 200 euro kary, plus musicie go od nowa rejestrować, to są znowu koszta, blokować go, musi być wszystko standardowe, kierownica, lampy, kierunkowskazy, wiadomo, no jak na przegląd, prawda? Tak samo jak w Polsce. W ogóle dziwnie mi tak jeździć z kamerą na kasku, nie? Wstydzę się tak trochę, ale trzeba się przyzwyczaić, żeby nagrywać te filmy dla was. Jeżeli wam się spodobały, jeżeli wam się podobają, musicie pisać, dawać tematy w komentarzach, tak jak już mówiłem. I ogólnie to dziękuję bardzo za 100 lajków pod filmem i 1000 jakieś tam 200 wyświetleń, więc naprawdę bardzo dziękuję. Na 1000 subów mam plan zrobić jakiś fajny film, jakiś specjal, tak jakby. Może jakiś giveaway na wlepki, jeżeli będziecie chcieli. Na pewno będziecie chcieli, no bo co? Konkurs za darmo, tak? Gdzie ja mam jechać? Nie wiem. Kurwa, to jest ślepa uliczka. Dobra, mordy, wiecie co? W sumie to by było na tyle na ten film. Może jeszcze coś dogram, jak będę wracał do domu. To dzięki za ten film, zostawcie łapkę w górę, jeżeli już nie będę dalej nagrywał w powrocie do domu. Więc do następnego, mordy. Jeżeli film wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i komentarz, a ja przypnę wam serduszko. No i dzięki za oglądanie tego filmu. Do następnego, siema.